Witam serdecznie naszych widzów. Sekcja Detektorystów Lubań z tej strony. Dzisiaj wykopki w terenie.
Dzień dobry.
Przywitaj się z widzami. <laughs> Hej. E, dziewczyny są Kasia, Ania i jeszcze dodatkowo Kamila. To jest żona Rafała. Także wspólnie sobie dzisiaj polatamy po lesie. Ładna pogoda. Kleszcze i coś jeszcze.
No? Śmieszne dźwięki są w tej legendzie.
Dziewczyny rozgrzewają sprzęt. Uwaga na żmije dzisiaj. Naprawdę tutaj są żmije. I to za tą amboną tutaj po lewej stronie trafiłem tą żmiję. No.
Dobra,
Zobaczycie tam na filmie, to już na pewno już będzie.
Ja lubię węże, także.
Węże lubisz? <laughs> Super.
Czyli złomu nie będę łapał, tak?
Dobra, jak będziecie mieli jakieś tam niebezpieczne e, takie przedmioty typ, typu jakieś niewybuchy czy coś, to zgłaszajcie. Nie powinno tutaj być, bo ostatnio byliśmy tutaj, nic się nie działo. Ale okopy będą, czyli okopy jak są, czyli wojska stałe, coś tam się działo. I można trafić na jakiś niewybuch czy coś. Także coś, jak nie macie radia, to dzwońcie do mnie, będziemy oznaczać, zgłaszać. No i uwaga na te żmije, nie? Co mówiłem. Bo tutaj wychodzi na to, że to zygzakowata była ostatnio, nie? Polatamy trochę do piętnastej gdzieś polatamy. Kto chce, to wcześniej może zjechać. Nie ma żadnego problemu. Ogólnie robimy sto pięćdziesiąt do dwieście metrów tego skraju lasu i idziemy w tamtą stronę.
Mhm.
Także tutaj się chyba nie można zgubić. Jest rzepak, widać, tutaj wychodzi się na skraj lasu, wszystko widać pięknie jak na dłoni. I co, w głąb lasu nie wchodzimy, pilnujemy się te dwieście metrów od skraju lasu. I do boju.
To lecimy, tak?
<laughs> Gdzie szukamy naszego kolegę, gdzieś tam zginął.
Tutaj był, wiesz, w jakimś okopie siedział i takie gwoździe wyciąga.
No.
Mówię, kurczę, wszędzie gwoździe są. Mówi, ja to chyba stąd pojadę od razu na skup złomu. Jest, o masz, w krzakach siedzi.
Zaraz do niego tam podejdę.
Tam jest, no.
<laughs> Dobra, Robert jest kandydatem naszym do naszej sekcji.
Znowu gwoździe ma.
Także dzisiaj pierwszy dzień w naszym z nami terenie jest.
No, trenuję.
Gwoździ kopie jakiś.
No.
Co ma jakiś tutaj dekielek wyszedł. Chyba od...
No tak.
Może to być od pieca okopowego, nie? Okopy tutaj były. Jakieś tam szejki. No.
Ja wiem.
No, a tak poza tym co? Na razie same łuski, nie?
No ja nie mam nic. Mam dwa pierścienie wiodące.
Ja mam chyba z pięć czy sześć łusek znalazłem. Ale nic, idziemy, badamy nowe tereny. Ja tu też nigdy nie byłem, także dla mnie to też są nowe tereny. Podejdziemy do Kamili, zobaczymy.
Co? Oj, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Zapalniki.
Może to być coś z tego.
Tak, pokażę. Za...
Tak?
Jest z jednej strony zamknięte, tak, zapalniki są.
Więcej tego masz tam, nie?
To są zapalniki.
No ale sygnał ładny dawało, bo to aluminium, nie?
No, bo tu ląd się wtyka.
No.
No, pamiętam to z wojska, to tak dokładnie wyglądało.
Być może tak jest.
Jest jakaś sygnatura na końcu? Jest, M K.
Zobaczcie, jak dziewczyny kopią w Lubaniu.
Jak kret.
<laughs> Jakie zawzięte.
Mm.
Niedługo, niedługo powstanie sekcja detektorystów dział kobiecy, tak.
Tak, zapalniki. Mm.
No, to samo jest, no.
sto procent. I tu masz, widzisz, sygnowane jest literkami.
Mhm.
No.
No masz rację, no.
Tu jest jeszcze czerwony. To zależy, jakie były detonujące, czy... Znaczy szybkie, wolne. Chociaż już tu zdarłem to.
Mhm. No, pokręcimy się tutaj troszeczkę. No ja teraz jestem przy tych okopach, co mówiłem, że tu na skraju są. Dosyć dużo tych okopów się tu zaczyna. Jakiś kawałek zapalnika mi wyszło. Zaraz tam wrzucę na, na grupę, taki dziwny. Eee, tak, coś takiego wyszło teraz. Jesteśmy tutaj przy okopach. Bardzo dużo transzei i okopów. Fajnie się tu to wszystko rozciąga. Zaraz będziemy to sprawdzać. I coś takiego mi to wyszło. Nie wiem, co to dokładnie jest, od czego to. Tu na pewno nasz fachowiec od militarki się wypowie. To jest taka śmieszna blaszka. Ona gdzieś tam wchodzi. Tu jest jakaś zapadka czy coś, nie wiem. Nie będę strzelał. Niech się wypowie ktoś, kto to wie, o co chodzi. Do czego to służyło, co to jest. Denko takie jak od spłonki. No nie wiem. Może to było. Nie będę spekulował, niech ktoś się wypowie. No, podchodzimy tutaj do, do Roberta, podchodzimy, bo <laughs> Robert dzisiaj pierwsze kroki z nami.
Nawet nie ma co pokazywać, bo to wstyd. To, to...
O, meliszcze jak zwykle. O kurde, panie gwoździe pan wykopujesz. <laughs> Ale co ty, kurde, to, to, to jakiś twój tego, pierwszy wykrywacz, co?
Whisky?
Na początek.
No pierwszy, już dawno, dawno temu.
Co? Kiedy go kupiłeś? Co to w ogóle jest za firma?
Nie wiem, z dziesięć lat do tyłu.
Tak?
Z dziesięć lat do tyłu go kupiłem.
No tak wygląda na to, że dyskryminację masz chyba ustawioną na zero.
Ja się śmieję.
O.
Ja się śmieję, że ten, że na komunię go dostałem. <laughs> Jest taki stary. I co z tym zrobić? Trzymać to?
Nie, nie, nie. My takiego maliszcza nie zabieramy. Zbieramy tylko zabytki, poszukujemy zabytków.
No, to domyślam się, ale mówię wezmę, bo pomyślicie, że nic nie znalazłem albo skitrałem do tego, do plecaka.
No. <laughs> Nie, nie, nie.
Ja takich rzeczy nie robię.
Monetki.
No i co? I gdzieś to do dziury trzeba wrzucić, nie?
Monetki, odznaczenia, wszystko ten, wszystkie takie rzeczy, co są domniemanymi zabytkami, to zabieramy, wszystko oddajemy na fajrant, tak?
No, no, no. No, rozumiem. A ten. Ale co, zostawiać takie coś?
Słuchaj, złom trzeba zbierać, bo trzeba czyścić las, tak?
No.
Także zbieraj do sakwy, później gdzieś się do śmieci wyrzuci, nie? Nie wolno zostawiać złomu i śmieci w lesie.
Na złom pójdzie. Na złom pójdzie do złomowiska.
Tak, do złomowiska.
Ja tam w budowlance robię, to nieraz jakiś tam złom mam, to też do, do tego, do tego, a później do samochodu i na złom.
No i bardzo fajnie. Nic, szukamy dalej, szukamy punktu zaczepienia.
No właśnie, nie ma gdzie tu kurde iść <laughs> za skarbami.
Je, jest, jest gdzie iść, tylko pytanie, czy co...
Ale wszędzie możemy iść oprócz pól, tak?
Tak, tak, tak. Mamy tutaj lasy, mamy dosyć dużo tutaj działek leśnych.
Aha. Ja myślałem, że tylko ten teren dwieście metrów i...
Nie, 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 nie. Mamy las, bardzo dużo tego lasu jest. No ale szukamy tego punktu zaczepienia. No jak nic nie będzie, to nie będzie. No przecież się nie, roz, nie rozpłaczemy się z tego powodu.
Ojejku, no kurde. Mało razy na ryby jeździłem na cały tydzień i ani brania nie widziałem.
<laughs> Tak, tak jak każdy z nas.
<laughs> Dobra.
Nic, idziemy dalej.
To tam...
Słuchajcie, idę. Idę do moich towarzyszy, bo coś tam wykopali, jakieś garki. Idziemy zobaczyć. To, to tutaj coś kopie.
Jeszcze dziury wykopać.
Co tu się dzieje?
No miska to jak miska.
Zaraz opiernicz dostanę, że takie dziury wielkie kopię.
Dobrze, trzeba kopać. Garki wyszły?
Garki, miski. Ale,
Garki.
Jedno było w drugie wsadzone.
ale monet nie ma jak na razie.
Tak?
I, i powiem ci tak.
Super.
Tutaj.
Ale wiecie, to też saper też tak kopał. Stare, zgnite te.
Zobaczcie, patrz, tutaj zobacz.
No.
Tutaj masz sygnał, nie?
No.
Tu, tutaj nie masz i patrz tutaj, o. I tu coś jeszcze jest. Tylko nie wiem, czy to ręką.
Dobra, zaraz to, zaraz wam pomogę to rozkopywać.
Da, opłaca
I
Bo tu jest, to jest, powiem ci, na długość
się to kopać?
pewnie wszystko takie żelazko trzeba kopać, bo to wiesz, ktoś mógł wykopać pierwszy garnek, mógł zostawić, nie?
ta, takie gdzieś, tylko że to jest jakby średnica rury.
No.
Może troszkę większe.
Trzeba to wszystko rozkopywać, bo... No bo skąd tu się wzięły takie garki, tak?
No ja mówię właśnie jeszcze, wiesz, jeszcze razem, nie?
Na tym wzgórzu. A, a to jest wzgórze takie typowo, wiesz, ktoś mógł sobie coś skitrać, nie?
Skitrać, nie?
Dokładnie tak.
No ale to wiesz, to mógł pierwsze to wykopać, mógł popatrzeć sobie czy coś, a pod spodem może być skrzynia z porcelaną na przykład.
No bo mówię, o, tu łapię.
No, zaraz to będziemy rozgrzebywać. Dobra. No i co, głęboki sygnał, nie?
No.
I co, Katarzyna?
Ja bym kopał.
Co?
Kopiemy?
No kopiemy, kopiemy chyba, nie?
Dwie miski wyszły, może więcej wyjdzie. Może jaki depozyt?
Albo żelastwo.
Albo rurka jakaś.
Trzeba, sp- trzeba sprawdzić na pewno.
Dokładnie.
Do dzieła.
To.
Zobaczcie z głębokości. O, już mamy, dobre osiemdziesiąt centymetrów. Zaczyna wychodzić szkiełko jakieś. Jakiś kawałek miseczki. Proszę bardzo.
Mhm.
Jedziemy dalej.
Okej?
Kamień.
Coś tutaj jest podejrzane to miejsce.
Tak, tak.
Kryształ.
Jakiś taki kryształ.
No.
Tak głęboko takie rzeczy.
Co ty patrzysz, zardzewiałe to jest?
A, tutaj jest coś. Właśnie to szkło wyszło tutaj, wiesz?
No kurczę.
Tam już nie grze, bo tam chyba nic nie ma w tej ścianie. Tylko wybieramy tą ziemię.
Popatrz. Zobacz, patrz.
Co znowu?
Też. Szkło.
No, szkło jest, szkło jest.
Tutaj coś jest. Widzisz? Jeszcze wychodzi. Patrz, patrz, patrz,
No, wychodzi.
Popatrz, kurde.
patrz, patrz, patrz. Patrzcie na to.
Co to jest?
Jeszcze głębiej trzeba kopać.
Nie, nie, teraz delikatnie z tym. Bo tu już mamy kolor.
To, tu coś jest.
O.
Tutaj trzeba byłoby stąd. Może co?
Eee, ja wezmę tą swoją łopatkę.
Ty, to wygląda na srebro, nie?
No. Tak.
Oj, przepraszam widzów.
Aluminium.
<laughs>
Aluminium?
Złoto!
Złoto.
Uwaga, złoto!
Już przeklnęło.
Czekaj, bo Sławomir musi zanurkować. Patrzcie, jak się właśnie robi poświęca.
O, zobaczył kolor, to się poświęca.
Jak coś to będzie szkło.
Tam obok jeszcze coś jest. Z tej strony.
To będzie lampa chyba naftowa.
Ale Odyna.
A to jest jak szyba.
Kasper, co ty tu robisz?
Ja przyszedłem.
<laughs> Wyczułeś depozyt?
O, dziurka jakaś jest.
Tak, wyczułem.
Kurde.
Co?
Dziurka jest, żeby miały zwierzątka w środku powietrze.
Opłacało się kopać?
Opłacało się. To Kasia tutaj przyszła.
Kasia. Kasia zostaje dłużej w Polsce.
Tak.
Co to będzie? Co obstawiacie? Lampa czy co?
No rura.
Kurde.
Odpływa.
Ciężko powiedzieć.
<laughs> Kanalizacyjna.
Kolanko.
No jak wygląda właśnie.
Tak, kolanko zrobię.
No.
Ale z otworem w środku to tak jakby zwierzęta były w środku.
O.
Co to jest?
Żeby miały czym oddychać. E, coś kawałek chyba.
Młynek?
E, gaźnik od samochodu.
Tak, gaźnik tu.
Tu jest, o, spód chyba tego.
Co to jest?
Wiecie co? To jest chyba lampa rowerowa. Na karbid.
No, chyba lampa.
No.
Tak.
A no, no teraz widać.
Patrzcie, coś takiego nam tutaj wyszło. Dokoń-, dokończymy tu wam pokazywanie tego. Nie wiem, ja obstawiam, że to jest lampa na karbid rowerowa.
Porcelana jest, no. Tak.
Ale... Tfu!
O, poka.
Bo to tak wygląda jak lampa rowerowa, nie?
Mhm.
Ale znowu tutaj jest jakieś no liście do tego, może to ja się mylę.
No, czekaj chwilę. Kur.
Metal, nie? Wszystko.
No. Jakiś zerdzewiały.
Objemka może na ten, na ramę.
Jakaś objemka właśnie do tego była.
Masz porcelankę z napisami.
No.
O, miśnia.
I coś tu wychodzi nam, kawałki jakiejś różnej właśnie porcelanki. Zobaczymy. Kubki jakieś stare, ale to jest, to jest ciekawe znalezisko.
Kubki, puszki.
To jest ciekawe.
A są jakieś ten, symbole, oznaczenie?
No właśnie na...
Zobacz, tutaj jakaś dysza jest w środku, widzisz? Zobacz.
Aha.
Tutaj jest dysza w środku taka. Właśnie.
Kłódka była.
Kłódka, no.
No nic,
Zobacz jaka kłódka.
Albo kłódka, albo nie kłódka.
grzebiemy dalej. Nie,
To śmietnik jakiś, nie?
Kłódka.
to chyba nie będzie kłódka.
Jeżeli takie rzeczy są.
Tak, tak, tak.
Chyba śmietnik.
Kłódka myślę.
Śmietnik raczej, ale zobaczcie, jak to jest głęboko i te rzeczy jeszcze tutaj wychodzą, nie?
Stare rzeczy nawet w śmietniku są cenne.
O, popatrz, popatrz, co wychodzi.
Co to?
Szkiełko.
Kasper archeolog.
A.
Szkiełka wychodzą. Nie, kamyk był.
Kamień.
Kasper ma doświadczenie w lubańskim śmietniku.
<laughs> Ja lubię.
Tak, egzamin tam zdawał.
A byliście... Gdzie to było? Za Harcerską Górą, tam na górze.
Mogą ciekawe wyjść rzeczy. My nie mamy tam pozwoleń.
Patrz, pędzel chyba, bo tu masz jakieś włosie.
Pokaż.
Na tym jeszcze zostało.
Jeju, takie, takie rzeczy.
Nie.
A czemu wam tam nie pozwalają?
Nie mamy tam zgód, nie mamy jakiegoś gościa, który by nam zgodę, zgodę dał, nie?
W ogóle tam nie byliście? Ale w ogóle tam nie byliście?
Nie.
Za Ostróżkiem?
Nie, w tamtych stronach nie.
Tam jest śmietnisko niemieckie stare. Tam będzie ze trzy na trzy.
Będę tu bzyczyć. Pożyczysz
I co tam, Kasper? Oprócz tych drutów kolczastych?
Oprócz drutów. Nie wiem, termometr.
No, to z termometra jest. No. Nic, zrobimy jeszcze, bo tu było widać, że jakieś rzutowisko śmieci było niemieckich. Cywilnych. Zaraz wam pokażę, co tutaj wyszło jeszcze z tego śmietnika.
No, bo to wejście nie chodziło.
A więc... No najfajniejszym znaleziskiem jest ta lampa. Karbitowa, naftowa, nie wiem dokładnie jaka to jest. Na pewno jakąś dyszę tutaj ma. Jeżeli ma dyszę, to może, może i karbitowa, nie wiem.
Wy macie sobie śpiewać.
No właśnie spryskałem się przed chwilą, ale no
Garki, talerze.
Tym wodą? Wodą, wodą cytryny to jest grupa cywilna.
Typowo cywilne rzeczy. E, szczoteczka nie, szczoteczka jest nasza. No, kawałek ładnego dzwonka tutaj wyszło. Szkoda, że nie jest, kurde, cały, mosiężny.
Zaraz
Ale musiał być ładny dzwoneczek kiedyś.
porcelana.
A jaką masz grupę?
Eee, a tu kawałek figurki jeszcze wyszło, no. Figurki takiej, same nogi są.
No, to
Widzieliście tutaj napisy od spodu?
Jakieś tam były napisy, no.
No, napisy są tu od spodu jakieś.
w razie transfuzji
A, kawałki porcelany. Z cywilnych talerzy.
Porcelana.
Jakieś dziecko z jeżykiem. Kubki stare. Nic, posprawdzamy jeszcze, zobaczymy, czy coś wyjdzie w tej naszej dziurze, czy nic. Jak nic nie wyjdzie, zasypujemy porządek, zostawiamy po sobie. I po Kasi depozycie.
Tak.
<laughs>
idziemy szukać dalej
No, zaś coś, jakieś
Co?
talerzy.
miseczki.
Ale głęboko to wszystko jest, nie?
No.
No szkoda, że tylko takie rzeczy, ale co zrobić? Jeden kopie, reszta się przygląda.
Mhm.
Jak za komuny.
Kasia, tam naprawdę już nic nie ma.
<laughs>
Sygnał był.
Naprawdę, sprawdziliśmy to.
No. Jest włączone?
No.
Aha, aha. Zaraz wyjdzie.
Jakaś się ukcie jeszcze, jeszcze kurde ten.
Garnek z monetami.
Jeszcze...
Kasia, tam jest tyle tych odłamków z tego drutu kolczastego, że ten,
Tak, to drut tutaj był?
Tak, to wszystko.
że nie ma szans, żeby tutaj...
I rdza chyba też, nie?
No, rdza też.
Widzisz? I co masz tutaj drut kolczasty pod spodem?
To?
Mhm, daj sobie spokój.
Dobra.
Mm. Przekonała się dziewczyna. Dziewczyny są uparte strasznie.
Tą lampę bierzecie?
<laughs> Co?
Tą lampę?
Tak, będziemy pocierać. <laughs>
<laughs> Tak, tu lampę zabieramy, dzwonek.
To co, ko- kopiemy to?
Zasypujemy, porządek robimy.
Znaczy, ale co, wrzucamy najpierw te gary i zasypujemy, czy jak?
Koniec zabawy. Nie, złom zabieramy.
Aha.
Będzie wywieziony. Zostawiamy porządek po sobie.
Zdjęcie sobie zrobię.
No i się żegnamy z dziewczętami, poszukiwaczkami naszymi.
Tak.
<laughs> Jak się podobało?
Podobało się.
Ważne, że pogoda była, nie?
Tak.
Pogoda jest najważniejsza.
Było fajnie. Pokopaliśmy.
Była adrenalinka, miał być depozyt.
Było. <laughs> Jakiś był.
<laughs>
Było budowanie emocji.
Tak.
Tak, było, było. <laughs> No to zapraszamy na kolejne jakieś wykopki. Damy znać, jak będziemy się gdzieś wybierać.
Bardzo proszę.
Oby pogoda była taka jak dzisiaj, bo to jest połowa sukcesu.
Jak za ciepło jest, to nie jest fajnie.
No, no to hej, do następnego.
Pa.
Jest coś takiego nam wyszło. Myślałem, że to będzie moździerz, bo się tu zwęża. Ciężkie w cholerę, nie wiadomo co to, co to w ogóle jest, czego to jest. Dziwny kształt taki. Z czym to się może kojarzyć? Ciężko powiedzieć. Dziwne. Ale wiesz co, mówiłem? Mówiłem właśnie, że tutaj może być ciekawiej, dlatego nie ma okopów i nie jest przeczesany teren, wiesz? Ale to na koniec po prostu żeśmy tutaj weszli i następnym razem tu wejdziemy, nie? Jak przyjedziemy. No jak coś fajnego wyjdzie, ale mamy tu jakiegoś guzika. Ojoj. Znaczy to, co kiedyś było guzikiem z tego. Oj, bida, bida, bida. Jakiś cywilny guziczek był. Słuchajcie, może to nie jest petarda, ale jeden z lepszych chyba fantów. <laughs> Dzisiaj co wpadł oprócz pospolitych łusek. Zobaczcie, kosteczka do gry. Kosteczka do gry. Widzicie? Piątka, dwójka. No kiedyś już miałem tych kostek kilka sztuk. Z ołowiu chyba były robione. Sobie żołnierze grali. Dla zabicia czasu. W okopach pewnie. Dobra, kochani nasi widzowie, będziemy się z wami żegnać. Dzisiaj było to, co było, polatane. Dziewczyny trochę adrenaliny miały. Nie? Coś tam, coś tam pokopały dziewczyny. Zresztą u nas też trochę złomu wyszło. Już tam nie będziemy się tutaj roz... myśleć, co to jest takiego i tak dalej, nie? Co, co myślisz cały czas o tym zapalniku? Czy co, czy co to jest? To nie jest jakiś denny zapalnik, czy co to? Nie wiesz? To ma napisy tutaj, zobacz dookoła.
No nic, będziemy to identyfikować. Także co? Co tu jeszcze ciekawego wyszło? Siekierka jakaś wyszła. Dosyć chyba stara. Wąziutka fajna. Tu jakiś klin do drzewa, tu jakieś coś. Znowu jakieś... Czego to było? To jest zapięcie?
Nie mam pojęcia od czego.
No, kiedyś coś tam mówiłem, że od mundurowania, to chyba było jakieś...
Coś mi...
Nie. W każdym bądź razie coś tam z niemieckiego porządzenia. Podkóweczka jakaś. No to jest ciekawe, nie? Nie wiadomo, co to jest. Dlaczego to było w ogóle? Co to jest? Kolega znalazł i tak myślimy, co to, od czego to jest. Jak coś będziecie wiedzieli, to piszcie w komentarzach. O, jakiś stary scyzoryk. No takie fanty jakie są. No, las się powoli buja, tak samo było w Godzieszowem. Dopóki fanty wyszły, to trzeba by było ileś tam razy ten las odwiedzić. Ale ważne, że była fajna pogoda. Towarzystwo dobre, nie chłopaki?
Jak najbardziej.
To jest podstawa. I polatane, nie? I do następnego. Żegnamy się z wami. Cześć wam, hej.